Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ana. To jest kanał Opowieści Losu, także witam Was ciepło i serdecznie, oczywiście wszystkich nowych i stałych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Cieszę się, że dołączyłeś lub dołączyłaś do tego kanału, do naszej wspólnej społeczności. Oczywiście dziękuję Wam, kochani, za Wasze lajki, subskrypcje, wyświetlenia i udostępnienia kanału, również za Wasze cudowne podziękowania, komentarze i opinie. Także dzisiaj, kochani, masz wiadomość. Zobaczymy, co tu najważniejszego dla Ciebie chce się pokazać, jakie ważne wiadomości. Uwalniasz się z jakichś natrętnych myśli. Słyszę, przychodzi przebudzenie, ale też dużo stresu, kochani, z czymś związanego jeszcze. Co tu jeszcze? Masz zranione serce i ponowny strach przed otwarciem go na jakąś nową relację. Tutaj jest nawołanie, aby zwolnić, aby się z niczym nie śpieszyć. Natura może dla Ciebie być pomocna, także przebywaj dużo na łonie natury, skup się na naturze, być może medytuj na łonie natury. Zasługujesz na to. I Ty dobrze wiesz, na co zasługujesz, ale są w Tobie pewnego rodzaju jeszcze jakieś zmartwienia, zaniepokojenie słyszę. I to Cię powstrzymuje od cieszenia się życiem, od radości. Ale wiesz, że masz w sobie wdzięczność i wiesz, że tą wdzięczność należy zawsze okazywać do wszechświata, do przewodników, do przodków, do aniołów, do istot najwyższych, tak? Akceptujesz to, co się dzieje w tym momencie, ale też masz jakieś pretensje. Być może tu chodzi o wybaczenie, być może ty musisz komuś wybaczyć lub chcesz komuś wybaczyć, ale ktoś tego wybaczenia nie chce od ciebie przyjąć, być może ktoś ma pretensje do ciebie, być może ktoś wymusza na tobie jakieś wybaczenie komuś, czegoś. Ktoś chce po prostu zostać tylko w spokoju, tak? Tutaj jest dużo, kochani, ambicji, które doprowadzą cię do zmiany.
Na gruncie miłości. Wiesz, czego chcesz, wiesz, kogo chcesz, wiesz, jakie kto ma spełniać twoje oczekiwania. No idzie do ciebie szczęście, ale też jest w tobie dużo wstydu z powodu jakiegoś przygnębienia. Możliwe, że nie potrafisz sobie poradzić ze swoimi uczuciami, dlatego cały czas intensywnie chronisz swoje serce, swoje uczucia. Możliwe, że do tego... Możliwe, że jesteś nieświadoma lub nieświadomy tego, że jesteś czyimś odbiciem, tego, że ktoś w tobie widzi jakby siebie. Tutaj jest zalecenie, aby popracować z cieniem, tak, aby przerobić swoje traumy, swoje lęki. To może być bardzo wyczerpujące, ale też pobudzi twoją kreatywność, jeżeli to przerobisz, przepracujesz. No dobrze, kochani, jeśli czujecie, że jest to wasze, przyjmijcie, dajcie znać w komentarzu, jeżeli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. A na dzisiaj ode mnie dla Ciebie to tyle. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.